Hejka, w dzisiejszym odcinku powiem Wam, jakie są moje ulubione top pięć seriali na L P S Tube. Ogólnie to ja mało oglądam seriali, ale mam takie pięć swoich ulubionych, plus taki jeden bonus na koniec, bo nie nazwę filmiku top sześć. <laughs> Okej, to zaczynajmy. Pi-, y, piąty numer, w sensie numer pięć to Stay Alive od L P S Xerdy. Jest to serial o zombie i ja jakby nie interesuję się jakoś strasznie zombie, ale jest fajny, ma też wątek romantyczny i jest naprawdę całkiem spoko, jak na taki serial. Bardzo fajnie zrobiony, no ale u mnie zajmuje piąte miejsce.
Do tej pory ćwiczyliśmy w domu. Emocje mam już przecież opanowane. Chodzi mi o szkolenie bojowe. Być może jesteś twarda w psychice, ale musisz nauczyć się walczyć. Przecież umiem się obronić. Jakiś czas temu przed tym teatrem zostaliśmy zaatakowani przez hordę. Dałam radę. Tak, miałaś szczęście, ale musisz być lepsza. Prawie jak Wiedźmin.
Numer czwarty to Dyskrecja od Rozu L P S. Serial o szkole, dramy szkolne, ale ja lubię takie seriale.
Długo czekałem z tym, żeby ci to powiedzieć, ale uznałem, że jak nie dzisiaj, to, to nigdy.
Zaczynam się bać. Em, o co chodzi?
Um, po, podobasz mi się. I to od dawna. Naprawdę od dawna. I, i, i chyba nawet ciebie kocham.
Numer trzy False, również od Rozu L P S, również dramy szkolne, no ale jak już mówiłam, ja lubię takie seriale.
Ojej.
Skąd wy wszyscy znacie jego imię? Nie udawaj, że nie wiesz. No, właśnie nie. Alona, chodźmy stąd, wracamy do domu, chodź, idziemy. Lyria, zostaw mnie. To wszystko jest takie dziwne.
Teraz numer dwa, czyli po prostu, nie wiem, to jest wspaniałe. Dyskrecja i False, również od Rozu L P S, ale mi się to tak spodobało, bo tam się połączyły te, te dwie szkoły i to były tak, to było takie super. Jeszcze na dodatek magia w tym była. To było super. Po prostu gratuluję, um, Rozu L... Rozu po prostu gratuluję kreatywności, tak? No, więc zobaczcie sobie.
Zwróciłem na nią uwagę, ale dalej kocham ciebie. I nie byłbym w stanie być z kimś innym. Ale z tobą też nie mogę być. Chris, proszę cię!
I że niby gdzieś tutaj jest ta restauracja, tak? No ciekawe gdzie.
Czy ja mam halucynacje? Co? Szukamy jej od dwudziestu minut. No przepraszam, sam myślałem, że tutaj gdzieś blisko jest. Nie wiem, może gdzieś tutaj za rogiem zaraz będzie. Co? O, w mordę! Czemu ty wyglądasz jak ja? O, dokładnie to samo mogę zapytać ciebie. Chwila, ja... Ja was znam! Czy ty jesteś tym chłopakiem ze zdjęcia? Chris, czy teraz mi wierzysz, że to nie byłam ja?
W Dyskrecji i False było dużo momentów fajnych, śmiesznych. Um, ale i tak pierwsze miejsce zajmuje tan, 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 tan. Roza od L P S Kserdy. Kto by się spodziewał? Ogólnie cała akcja dzieje się w piekle. Ale całkiem fajne, naprawdę mi się mega podobało. Dużo zabawnych scen, dużo romantycznych i tylko słownictwo troszkę takie, ale naprawdę fajne.
Tęsknię za Kserdą. Ja się pokłóciłem z Rozą. A ja pokazałem jej swój ryj. To bardzo kurwa śmieszne.
To jest mój ulubiony moment z Rozy ogólnie, dlatego go pokazałam. I teraz ten mały bonus. Jest to Dovahkiin od L P S Kserdy oczywiście. Jest to o smokach i mi się mega podobało.
Kira, ja cię naprawdę przepraszam. Za co? Ja nie powinienem się dotykać. Dlaczego tym się martwisz? Bo ty jesteś księżniczką, ja nie powinienem. To co z tego? Ja ciebie kocham, Vilkas. Wiesz co? Chrzanić prawo.
I to by było na tyle z tego odcinka, więc dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli mm, obejrzeliście do końca, to napiszcie w komentarzu Roza. <laughs> W końcu jest na pierwszym miejscu. To papatki!